Sesje przychodzące Alior Bank księgowania przelewów. Alior Bank to jedna z czołowych instytucji finansowych w Polsce. Bank oferuje swoim klientom szeroką gamę produktów i usług bankowych, w tym oczywiście możliwość korzystania z przelewów wychodzących i przychodzących. W artykule wyjaśnimy, czym są sesje przychodzące Alior Bank. Zobacz, kiedy można spodziewać się przelewów Alior Banku, jak działają sesje ELIXIR oraz jakie dane potrzebne są do dokonania przelewu. Kiedy dojdzie przelew Alior Bank? Czas realizacji przelewów Alior Banku zależy od kilku czynników, w tym od godziny, w której został zlecony. W przypadku przelewów krajowych wewnątrzbankowych, które zostały zlecone przez klienta do godziny 15 w dni robocze, środki na rachunku odbiorcy powinny pojawić się jeszcze tego samego dnia. Jeśli przelew zostanie zlecony po godzinie 15, środki pojawią się na rachunku odbiorcy w kolejnym dniu roboczym. W przypadku przelewów zagranicznych czas realizacji może być nieco dłuższy i zależy od kraju, do którego ma zostać przesłana płatność. Sesje ELIXIR Alior Bank przelewy przychodzące. Alior Bank, podobnie jak wiele innych banków w Polsce, korzysta z systemu ELIXIR, który umożliwia szybki i bezpieczny przekaz środków pomiędzy różnymi bankami. Sesje ELIXIR odbywają się w określonych godzinach w ciągu dnia, w których realizowane są przelewy międzybankowe. W Alior Banku sesje przelewów przychodzących odbywają się od poniedziałku do piątku w godzinach godzina 11, godzina 15 oraz godzina 17. Przelewy zlecone przed rozpoczęciem sesji zostaną zrealizowane w trakcie danej sesji, natomiast te zlecone po rozpoczęciu zostaną przetworzone dopiero podczas kolejnej sesji. Księgowanie przelewów Alior Bank. W tabelce poniżej znajdują się dokładne godziny księgowania przelewów w Alior Banku. Przy zlecaniu przelewu warto uwzględnić pewien margines czasowy i nie składać zamówień przelewów w ostatniej chwili, ponieważ mogą one nie być ujęte w najbliższej sesji. Wychodzące. Godzina 8:20. Godzina 12:20. Godzina 15:20. Przychodzące. Godzina 11. Godzina 15. Godzina 17. Przelew do Alior Banku. Jakich danych potrzebujemy? Aby zlecić przelew do Alior Banku, potrzebujemy tylko kilku podstawowych danych, w tym numeru rachunku bankowego odbiorcy, imię i nazwisko odbiorcy, adres odbiorcy. Znajomość nazwy i adresu banku, w którym prowadzony jest rachunek odbiorcy, nie jest konieczna. System identyfikuje bank po numerze rachunku. Konieczne jest natomiast podanie konkretnej kwoty przelewu, bez tego przelew nie może zostać zrealizowany. W przypadku przelewu zagranicznego potrzebne są dodatkowe informacje, takie jak numer IBAN odbiorcy oraz kod SWIFT banku odbiorcy. Kiedy otrzymam przelew Alior Bank?
Przelew przychodzący do Alior Banku może być zrealizowany w ciągu jednego dnia roboczego, jeśli zostanie zlecony do godziny 15. Bank korzysta z systemu ELIXIR, co pozwala na szybkie przetwarzanie przelewów międzybankowych. Do określenia konkretnej daty i godziny otrzymania przelewu na konto potrzebna jest także znajomość sesji przelewów wychodzących banku, z którego zlecany jest przelew. Księgowania Alior Bank, co warto wiedzieć? W Alior Banku proces księgowania przelewów jest wyraźnie określony i zależy od rodzaju przelewu. Warto wiedzieć, że sesje księgowe przelewów krajowych są zazwyczaj realizowane kilka razy w ciągu dnia roboczego, co pozwala na szybką realizację operacji finansowych. Przelewy przychodzące są księgowane zgodnie z harmonogramem banku, co oznacza, że środki mogą pojawić się na koncie odbiorcy jeszcze tego samego dnia, jeśli przelew został wykonany przed zamknięciem sesji w banku nadawcy. Klienci Alior Banku powinni pamiętać, że przelewy złożone po ostatniej sesji danego dnia lub w dni nietypowe, takie jak weekendy czy święta, będą przetwarzane następnego dnia roboczego. Dla operacji międzynarodowych i przelewów natychmiastowych Alior Bank również oferuje specyficzne warunki i godziny księgowania, które mogą różnić się od standardowych sesji. Zawsze warto sprawdzić aktualne informacje dotyczące godzin sesji księgowych bezpośrednio na stronie internetowej banku lub poprzez kontakt z infolinią, aby uniknąć nieporozumień i zapewnić optymalny czas realizacji przelewów.